Rozdział 3. Niepłodną Sarę łaska Boża płodną uczyniła. Sara była niepłodna i straciwszy nadzieję otrzymania potomstwa, chcąc chociażby od swej niewolnicy mieć to, czego z samej siebie, jak się okazywało, mieć nie mogła, dała ją mężowi ku zapłodnieniu, bo chciała z niego mieć potomstwo, a nie mogła. Wymogła w ten sposób od męża należność swoją własnego prawa używając w żywocie cudzym. Urodził się więc Izmael, jak się wszyscy ludzie rodzą przez pomieszanie obojej płci zwykłym prawem natury. Przeto powiedziane jest wedle ciała, nie dlatego, żeby to nie miało być dobrodziejstwem Bożym, albo że nie działa wtedy Bóg, którego sprawcza mądrość dosięga, jako napisane jest, od końca aż do końca mocnie i rozrządza wszystko wdzięcznie. Lecz że tam, mówi teraz o Izaaku, gdzie trzeba było zaznaczyć dar Boży szczególny, nie należący się ludziom, którego łaska darmo użyczyć miała, tam trzeba było, iżby syn był dany wbrew prawom i wymogom natury. Odmawia bowiem natura potomstwa takiemu związaniu się mężczyzny z niewiastą, jakie być mogło w tak podeszłym wieku między Abrahamem i Sarą. Zwłaszcza że Sara była nadto bezpłodna i nawet wtedy rodzić nie mogła, kiedy nie wiek przeszkadzał płodności, lecz wiekowi brakło płodności. Ta okoliczność, że naturze tak upośledzonej nie należał się owoc potomstwa, oznacza, że natura rodzaju ludzkiego przez grzech upośledzona i dlatego słusznie potępiona nie zasługiwała na żadną prawdziwą szczęśliwość przyszłości. Dlatego też Izaak przez obietnicę zrodzony trafnie oznacza synów łaski, obywateli miasta wolnego, uczestników pokoju wiecznego, gdzie ma nie miłość własna i miłość niejako swojej woli panować, lecz posłuszeństwo cieszące się z jednego wspólnego, a niezmiennego dobra i czyniące z wielu serc serce jedno, czyli posłuszeństwo doskonale, z miłością zgodne.